Jak modlić się z Pismem Świętym? Znajdź czas, który możesz spędzić regularnie na modlitwie każdego dnia, minimum dwadzieścia trzydzieści minut. Dobrze jest modlić się każdego dnia o tej samej porze. Jeżeli z jakiegoś powodu opuścisz czas modlitwy, postaraj się nadrobić to zaniedbanie później w ciągu dnia. Znajdź takie miejsce, gdzie nie będzie ci nikt przeszkadzał przez ten czas modlitwy. Kaplica, kościół, twój pokój, zaciszne miejsce w terenie i przyjmij wygodną postawę ciała. Pomódl się do Ducha Świętego. Proś Maryję, by pomogła ci zrozumieć słowa Pana i dobrze przeżyć ten czas. Pomocą niech będą modlitwy zamieszczone w każdym tygodniu. Przeczytaj fragment Pisma Świętego przeznaczony na ten dzień. Przeczytaj wolno i z namysłem. Pomocne jest głośne czytanie, tak abyś mógł usłyszeć słowa. Pozwól każdemu słowu zapaść w ciebie. Proś Pana o łaskę, której pragniesz. Rozważaj po kolei kolejne zdania fragmentu Pisma. Używaj wyobraźni, aby zobaczyć scenę opisywaną. Stań przed Panem, usiądź u Jego stóp, a może przytul się mocno do Niego i staraj się usłyszeć, co On w twoim sercu mówi do ciebie. Na koniec rozmawiaj z Bogiem. Odpowiedz modlitwą dziękczynienia czy uwielbienia na twoje poruszenie serca. Możesz zakończyć modlitwą Ojcze Nasz.